Trzech nierozłącznych kumpli, jak trzy nierozłączne paski na dresie. Spacon, mięśnie, Wojtas, prawo jazdy and Bawara, Walo, mózg.
Eee...
No i tak popatrzałem na te jej profilowe i se myślę, lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. No i męczyłem tego wróbelka garścią przez północy, aż mam teraz zakwasy. I prawidłowo, ja też mówię, dziewczyny są przereklamowane. No właśnie, bo taka laska to robi na odpierdol, jak u obcego, a samemu to wiadomo, odpalasz filmik i zasuwasz jak u siebie. Nie, Spejson? E, mordo!
Co?
No co ty się nie odzywasz cały wieczór?
Po drugie, nie wiem, o czym gadacie, a po pierwsze uważam.
Niby na co?
No nie słyszeliście, że jakieś obce lamusy przyjeżdżają do nas na rejon na gościnne występy i kroją wszystkich jak leci?
Słyszeliście, ostatnio rybie skubnęli telefon i portfolio podobno. E, tam tylko tak gada, pewnie telefon se wcześniej ubezpieczył i zgłosił kradzież, żeby odszkodowanie wyciągnąć. Ty zajebisty pomysł. To chyba gębę też miał ubezpieczoną, bo górną jedynkę stracił, a na dole od dwójki do piątki to mu się wszystkie ruszają teraz. Akurat cieślak mu pewnie ten telefon po pijaku zajebał i wielka afera.
E, na pewno nie Cieślak, bo on raczej sam się buja w pojedynczo, no i golfem jeździ, a tamci byli we trzech, czarnym Civiciem z blachami W B.
W B, kurwa bemowo, to jest tak daleko, że oni tam lotnisko mają, bo się samochodem nie opyla jechać. Dlatego kradną, żeby im się podróż zwróciła.
Dlatego mówię, jak zobaczę u nas obcego, od razu luta w ryja, a dopiero potem pytam, czy się czasem nie zgubił.
Dobra, mordy, Ja spadam, bo mam dzisiaj nockę w robocie. Na rano muszę cofnąć liczniki w dwóch pasatach, nara.
Nara, nara, mordo. I pamiętaj, w bokserze najważniejsza jest technika. Jest pewna sztuczka, dzięki której zawsze mam maksa.
Aha, tak myślałem. A zdradzisz mi tajemnicę? Pokażesz, jak się wali gruchę?
Pokażę, ale obiecaj, że nie powiesz nikomu, a już na pewno nie temu kondonowi cieślakowi.
Nie no, co ty, po pierwsze ja z nim nie gadam, a po drugie to on i tak zna tą technikę, bo też robi zawsze maksa.
No dobra, wrzuć pieniążek. I teraz uważaj, uruchamiasz boksera, a następnie...
Cię wolniej trochę. Uruchamiam boksera. No, co dalej?
Dalej najważniejsze. Sekret boksera. Musisz po prostu pierdolnąć z całej siły. I masz maksa, proste.
Mordy! Czerwony alarm!
Co?
Mordy! Dobra, Walu, może już starczy. Tydzień się czaimy na tych frajerów i nic. Pewnie ich pały zawinęły i kiblują w areszcie teraz, albo po prostu zmienili rejon. Tylko tracimy czas. Skroili mnie z komury. Trudno, zdarza się. Mało to razy my kogoś skroiliśmy. Zajebany portfel z dwoma dychami w środku. Mówię to samo, chuj. Ale że dostałem gazem po oczach i pałą po łbie, to już przegięcie. Złamali czwartą zasadę księgi ulicy.
Zgadza się, Księga ulicy mówi wyraźnie. Kto ze sprzętami kogoś dziesionuje, ten jest lamusem i chuje.
Chyba chujem.
Tak, ale tam jest M nieme, żeby się lepiej rymowało, nie?
Kutafony łamią zasady i zamiast dokonywać rozboju z pobiciem szlachetnie, gołymi piochami, używają zakazanych sprzętów. Dlatego właśnie będziemy patrolować dzielnie do skutku. To oni? Wszystko się niby zgadza. Czarny Civic, rejestracja W B, no i trzej chujowie. Oni.
No nareszcie, ale zajebiście, wpierdol będzie zara. Portfele, komury, co tam jeszcze cennego macie? Ciach, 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 ciach. Legia Warszawa to najlepszy klub, jak to nie wierzy, to chuj mu w dziób.
Chuj mów dziób!
Aaaa, nic nie widzę! Spoko, mordeczki, może i nic nie widzę, ale dwóch już trafiłem! Jak dobrze liczę, to zostało mi już niewielu! Czekajcie! O, już coś widzę! O, wy, za moich ziomeczków zrobię wam z gęby pire, a z jajec rybę po grecku!
Aaaa, Walu, to nie był dobry plan.
A teraz wyskakiwać z fantów, bo kastet pójdzie w ruch.
W roch to poszła twoja stara, jak ją odwiedziłem wczoraj. <laughs> A teraz pokażcie, co tam macie. Ach, kurwa, nie sądziłem, że to kiedyś powiem, ale dzięki, Cieślak. Uratowało nas to, że masz tyle honoru, co Spejson rozumu.
Nie no, chyba aż takim chujem to nie jest.
Zgoda?
O, ty hu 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 kurwa mać!
O kurna, czyli mnie też? Nie inaczej, mordo. <laughs> Raz, dwa i trzy. <laughs> Cieślak, masz przejebane.